Cześć wszystkim, z tej strony Justyna. Witam Was na kanale Good Luck. Zapraszam Was dzisiaj na e, odcinek z serii wymiany zdrapkowej, ale będzie to pierwszy odcinek na moim kanale z wymianą zdrapkową e, zagraniczną. E, wymianę zdrapkową mam z Maćkiem z kanału Maciej na YouTube. E, Maciek zaproponował mi wymiankę warto o wartości pięćdziesięciu złotych. Wysłał mi taką ogromną, że nawet mi się w kadrze nie mieści, przesyłkę, która do mnie doszła. Jest cała, więc <laughs> myślimy, że tam nic nie brakuje. Także e, ja to sobie otworzę i zaraz sprawdzimy, co tu Maciek dorzucił. Odłożę na bok, żeby było lepiej to wszystko widać, bo tak jak mówię, jest ona... Oj, już coś było. No to ja tak właśnie mam. Z nożyczkami to ja lepiej... Już jakiegoś batoniczka otworzyłam, widzę. <laughs> Ale to się zje, to nie ma problemu. O. Dobrze, i teraz tak. O, bo mi się wszystko przemkło. Próbkę otworzyłam. <laughs> To nie szkodzi. Już pokazuję. I tak. Pierwsze, co mi się tu pokazało, to są e, chrupki, chipsy o smaku pizzy. Na pewno będą pyszne, firmę znam, bo nie wiem, czy wspominałam, mieszkałam przez cztery lata w Londynie, także znam tą firmę. E, chrupki mają bardzo dobre. O Jezus, ile tu Maciek tego nakładał. Tutaj mamy <laughs> takie rybki o smaku soli i octu. Także tak jak kiedyś wspominałam, ocet i sól to jest moja zmora angielskie, angielska, że tak powiem. Nie, nienawidzę tego, ale mój mąż będzie zachwycony, bo on to bardzo lubi. <laughs> Także będzie coś dla mnie i dla niego. Tutaj Maciek wrzucił mi jeszcze, Jezus, ile tego tutaj jest. Moment, ja to troszkę powyciągam, bo tego jest bardzo, bardzo dużo. Tak. E, tutaj mamy maskę. Coś z bananem. Super. Bananowa mas- maska najprawdopodobniej nawilżająca. Fajna. Na pewno przetestuję, akurat zaraz po nagraniu idę się kąpać, także przyda się. Moment, ja to będę odkładać na bok, żeby więcej miejsca było. Następnie mamy maskę pomarańczową. Ale nie wiem, co to jest, no ale na pewno przetestuję. W razie W się do Maćka zgłoszę, Maciek mi przetłumaczy, co mam z nią zrobić. <laughs> Następnie mamy tutaj takie tofi. Batonik się troszeczkę zdeformował, ale dla mnie to nie problem i tak to zjem. <laughs> Także będziemy testować, bo tego akurat nie znam. Wygląda fajnie, na pewno smakuje też fajnie. Następnie mamy tutaj takie gumy. Patrzę, nie, myślałam. Mamy takie gumy, są różne smaki. Pomarańczowa, cytrynowa i truskawkowa. Także fajnie. Coś mi ostro dzisiaj ucieka, więc wybaczcie mi. Takie super gumy. Mamy tu jeszcze też guma, rozpuszczona najprawdopodobniej o smaku pomarańczowym. Moment, ja włączę może flesza, może będzie troszkę lepiej. O, o, taka guma o smaku pomarańczowym. Tego nie znam. O, coś dla mnie, bo ja muszę mieć, jestem uzależniona od <laughs> żucia gumy, także dzięki Maciek, za to Ci bardzo. To od razu już po nagraniu ląduje u mnie w torebce. Mamy jeszcze taki batoniczek zbożowy, oryginalny. Myślę, że w czekoladzie. Na pewno, na pewno będę go próbowała. Tu, Boże, ile ten Maciek tutaj nawkładał. No to moje, moja paczka jest mniejsza na pewno. <laughs> Maćku, to już od razu Ci mówię. Tak, mamy trzy batoniki, firmę znam, miętowych nie jadłam, także ja uwielbiam miętę, także na pewno będę się zajadała tym. Tutaj najprawdopodobniej są zdrapki, także to zostawimy na koniec. Tutaj mamy coś takiego. Coś z orzechami, ale nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś chyba czekolada, tak mi się wydaje. Czekolada i owoce. Tak, wiśnie i... i czekolada mówię. Wiśnie i orzechy. Także na pewno będzie coś fajnego. O, tak jak mówiłam, właśnie rzuciło mi się w oczy, nie mogłam znaleźć. Jest jeszcze jedna taka guma o smaku borówkowym chyba, albo jagodowym.
Na pewno będzie dobra. <laughs> Mamy tu jeszcze gold, słynny ba- maćkowy batonik <laughs> na rozdaniach. Fajnie, będę mogła spróbować, bo tego nie znam też. Są rolo, to znam. To jest przepyszne, kto ma okazję to spróbować, to polecam. To jest naprawdę bardzo dobre. Dziękuję Ci, Maćku, za to. Oj, bo to bardzo lubię. Także będę sobie jadła. I to jeszcze wyobraźcie sobie, kochani, że jest nie koniec, tego jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Tu jest y, jakaś pomadeczka. Fajnie. Przyda się. O kurczę. Takie słodkie misie, pandy. <laughs> Czekoladowe, super. Na pewno są przepyszne. Tego nie znam, dla mnie to jest nowość, nawet tu piszę ne, nowo, nef, czyli <laughs> nowe. E, w każdym bądź razie na pewno będzie pyszne. Wszystko, co jest czekoladowe, jest pyszne. Tu mamy żeleczki, Haribo. Tego przedstawiać nie muszę, bo to każdy zna. <laughs> To mój synek się ucieszy, bo on jest fanem żelek. O, to jest to, to jest pyszne. To jest, to można kupić w Polo, w Polsce. Ja akurat jadłam kokosowe i to, uwierzcie mi, było tak pyszne, że naprawdę polecam. Polecam wam te batoniki. Wiem, że są bodajże trzy smaki. To ja ten będę jadła pierwszy raz, aczkolwiek kokosowy jest przepyszny. Naprawdę wam bardzo polecam. Tutaj mamy kolejne żelki <laughs> i kolejny batonik, który już był. Tutaj mamy jeszcze goldy. <laughs> O, tak będę wyciągać, żeby ten filmik nie trwał za długo. Tak więc to jeszcze mam, to już wam pokazywałam, także zabieram. Bardzo dużo Maciek tych słodyczy dał, jestem troszeczkę aż zła na niego, że aż tyle. Tutaj mamy takie karmelowe batoniki, pewnie coś w stylu naszego Marsa na przykład, więc na pewno będą przepyszne. I tu jeszcze coś mamy. Takie fasoleczki o smaku cytryny, pomarańczy, jabłuszka i wiśni. Także to też będzie fajne. Tego też akurat nie znam. <laughs> Także yy, tak, yy, kopertka, nie wiem, czy to będzie, a tak. O, tam dane są, muszę, muszę ukrywać. Kopertka jest pusta. I tutaj mamy jeszcze kopertę małą ze zdrapkami. Wymianka, tak jak mówiłam, była na pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, ile to jest w przeliczeniu na, na funty, także to już się zdaje na Maćka. I widzę coś pięknego. Kopertkę wyrzucamy. Przepiękny. Oj, ostrości nie łapię. Akurat na złość. Na magnesiku nie łapię ostrości. Halo. O, jest. Przepiękny magnesik z Blackpool. Cudowny, Maciek, bardzo Ci dziękuję. Wiesz, że ja bardzo, bardzo starałam się znaleźć magnes, niestety się nie udało. Także przykro mi bardzo, ale pocztóweczka poleciała do Ciebie. E, tutaj mamy jeszcze taką pocztóweczkę. Nie wiem nawet, jak to się czyta. Kle... Klewleus. Nie, nie wiem, <laughs> nie będę się tu wydurniać. I tak, Maciek napisał. Pozdrawiam bardzo serdecznie, no właśnie, z tej miejscowości w północno-zachodniej Anglii. Mam nadzieję, że zdrapki przyniosą fajne wygrane. Przesyłam buziaczki i trzymam kciuki za Twój kanał Maciej na YouTube. Także kto jeszcze Maćka nie zna, serdecznie Was zachęcam do odwiedzenia jego kanału. Super, super facet, bardzo sympatyczny chłopak. E, bardzo fajnie prowadzi swój kanał. O, tu jest jeszcze coś, widzicie? <laughs> Hej Justynka, bardzo się cieszę naszą wymianą zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki coś przyniosą i nie będzie całkowitego zera. Wymianka jest na pięćdziesiąt złotych, więc dołączam zdrapki na kwotę jedenastu funtów. No, czyli się już teraz wszystko wyjaśniło. E, Gdyby zdrapeczki zawiodły, dorzucam coś na osłodę, coś. Całą tonę rzeczy na osłodę, Maciek. Tak jak mówię, moja paczka jest dużo mniejsza, aż mi głupio troszeczkę. Ale no, <laughs> pisałam Ci, dlaczego tak jest. Mam nadzieję, że to rozumiesz. I tak, jeszcze Maciek pisze. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pamiętaj, nigdy nie wolno się poddawać. Kiedy przychodzi gorszy moment, trzeba wiedzieć, jak go odpędzić. Dużo wiary w siebie i wszystkiego, co pozytywne. Życzy Maciej z kanału Maciej na YouTube. Maćku, dziękuję Ci za te miłe słowa, za to, że mnie cały czas wspierasz i, i na kanale, i prywatnie. Dajesz mi dużo pozytywnej energii. I teraz tak, Maciek wysłał mi krzyżóweczkę. Fajnie, bo angielskiej krzyżówki jeszcze nie drapałam. Tak jak mówię, ja za krzyżówkami ogólnie nie przepadam, ale to jest coś nowego i na pewno z przyjemnością to drapię. E, mamy tu jeszcze taką zapeczkę.
dwadzieścia szans na wygraną. Aha, dwa takie same chyba najprawdopodobniej, nie wiem, czy wy widzicie, dwa takie same symbole y, dają wygraną, a y, napis double y, podwaja tą wygraną, jeśli się trafi, także będziemy sobie zaraz drapać. I tutaj mamy jeszcze y, takiego rodzyneczka. To już kojarzę z kanału F G, z kanału Lexus Flower, więc chyba powinnam wiedzieć, o co chodzi. <laughs> Także szukamy łapeczki, a portfelik daje automatycznie pięć funtów, także nie będziemy przedłużać i będziemy sobie drapać. O, ja już Was przysuwam. Nie wiem, co się dzieje z moją ostrością ostatnio. Już filmik trwa dziesięć minut, masakra. Także nie dziwcie się, że ja swoje filmiki przyspieszam, bo inaczej byście posnęli. Tak, najpierw mamy skrzyneczkę. Sztabki złota. Tutaj mamy monety. Tu jest chyba plik pieniążków. Jedna moneta i świneczka. Także nic nie ma, ale to nie szkodzi, bo ja lubię zdrapeczki mieć do kolekcji. Mam angielskie, mam niemieckie, swoje własne, prywatne i mam polskie, także nie ma co się przejmować. Zresztą yy, to, co Maciek mi wysłał jako te pocieszacze, yy, to, to już wystarczająco, <laughs> aż mi słów brakuje. No i teraz problem jest taki, aha, tu dwa napisy double, dobra, czyli tak, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. I tu nie ma, i nie ma. Idziemy dalej. Następnie mamy y, helikopter i diamencik, helikopter i kluczyk. Tutaj mamy domek i pieniążki, tutaj mamy statek i y, skrzynki. Następnie mamy domek i safe. Tutaj jest raz napis double. Y, tutaj jest pierścioneczek i pierścioneczek, pierścionek <laughs> i statek. Tutaj też nic nie ma. Tutaj jest diamencik i double. Tutaj jest domek i torba z pieniędzmi. Tutaj jest banknot i helikopter. Następnie mamy plik pieniążków i jeden banknocik. Tak mi się wydaje, że to jest to. Tak, to będzie to. Coś tam jeszcze tego angielskiego pamiętam, ale nie za dużo. <laughs> Tutaj jest pusto. Tutaj jest pusto. Tak, myślałam, że coś symbol tamten oznacza, ale nie oznacza pusto. I tu też jest pusto, ale tak jak mówię, nie szkodzi. I przechodzimy sobie do krzyżóweczki. I tak, tylko mi tak strasznie jakoś niewygodnie się dzisiaj drapie. Gdzie to będzie? Gdzie to się... O, to jest F. I będziemy sobie szukać F. Jest forest. To będzie tyle. Idziemy na drugą krzyżóweczkę. O, tak na bok dam, to będzie troszkę lepiej widać. Yy... Nie ma. Wiecie co? Ja to sobie zdrapię połowę i wrócę do Was, bo to będzie po prostu trwało za długo. Także poczekajcie chwilę, dla Was to będzie momencik. Dobrze, kochani, już jestem. Wydrapałam, zostawiam dwie literki. Na ten moment mam słowo pit w pierwszej krzyżówce. Myślę, że nic nie ominęłam. W drugiej krzyżówce jeszcze nie mam chyba żadnego słowa. A nie, tak, jest tutaj tilt. Nie, cokolwiek to znaczy, bo nie mam pojęcia. Czyli w każdej krzyżówce jest po jednym słowie. Także zostały mi dwie literki do końca. Momencik, bo już znowu mam problemy techniczne. Tak, tu jest V.
O, nie widzieliście, wybaczcie. I na tej krzyżówce więcej V nie ma. Jakby było E, to by Maciek zgarnął główną wygraną. <laughs> Ale tutaj nie będzie raczej takiej literki. W drugiej nie ma V. I ostatnia literka to jest A. I teraz będziemy szukać A. Tak, tu nas S zblokowało, bo go nie było. Tutaj zblokowało W. Yy, dalej, tutaj zblokowało E. Tu jest drugie słówko. Tutaj zblokowało E. Tutaj tak samo. Ok, czyli tak, W nie było. S J też nie było. A W? Nie pamiętam. Mówiłam. Aha, nie było, dobra. Idziemy teraz na drugą krzyżówkę. Tak, o, tu już widzę, że ominęłam U. I tak, tu jest drugi wyraz. To jest human. Następnie tutaj brakuje E. Tutaj tak samo brakuje E. I tutaj brakuje E. I to będzie chyba na tyle. A O nie było chyba. Momencik, ja tylko sprawdzę szybciutko. Nie, nie było. Także tak. Troszkę Was oddalę, żeby było może nieco lepiej widać, choć te krzyżóweczki są tak malutkie w porównaniu z naszymi. No ale tak, w tej krzyżóweczce mam dwa słowa. W pierwszej pit. No i zgubiłam. Aha, pit i tar. Czyli nie ma nic, bo tu najprawdopodobniej od trzech słów i to jest, na, wydaje mi się, że na każdą krzyżówkę. W drugiej natomiast mam słowo tilt. I nie pamiętam co jeszcze. W każdym razie, aha, tu jest jeszcze A. No ale nie było O, także to mi nic nie zmienia. Także krzyżóweczka też jest pusta. E, wszystkie trzy zdrapki są puste, pójdą do kolekcji. Tym, tak jak mówię, się w ogóle nie przejmuję. O, muszę jak najbardziej powiększyć, dlatego że inaczej nie uda mi się Wam pokazać jeszcze raz tych wszystkich cudownych rzeczy, które Maciek mi tutaj dał. Muszę to tak ładnie poukładać. Maseczka. Przepyszny batonik, polecam Wam bardzo. W polu można go dostać. <laughs> Darmowa reklama. I teraz tak, tu są batoniczki. Gumy, znaczy mówię batoniczki, bo patrzę na pyszne batoniki. O, tu jest druga maseczka. Po prostu jest mi aż głupio, bo ja wiedziałam, że Maciek dorzuci parę rzeczy. Ja też zresztą mu parę rzeczy dorzuciłam. Tylko nie wiedziałam, że Maciek aż tak zaszaleje. I jestem bardzo zaskoczona tym, że aż tyle tego tutaj Maciek wrzucił, że on to w ogóle zmieścił do tej koperty, to ja jestem po prostu w szoku. Ma chłopak talent. O, może jakoś tak to będę układała, żebyście wy widzieli, co on mi tutaj nawrzucał. Po prostu jestem ogromnie zaskoczona. Oczywiście miło zaskoczona, ale jest mi troszkę głupio, że ja mu wysłałam mało rzeczy. Ale mam nadzieję, że zdrapeczki ode mnie będą dla Maćka szczęśliwe. Bo specjalnie pojechałam do <laughs> innej kolektury, żeby mu te zdrapki pani wybrała. Yy, także zobaczcie, to wszystko, te wszystkie prezenty, które mi pocieszacze, że tak powiem, Maciek wysłał, to rekompensuje te zdrapeczki, które sobie mogłam po prostu podrapać. Bardzo przyjemnie. Yy, kochani, yy, odcinek jest dzisiaj bardzo długi, oczywiście ja go przyspieszę, ale zachęcam Was do subskrypcji kanału Maćka, jeśli tego jeszcze nie robicie. Yy, naprawdę fajny gościu, fajnie prowadzi swój kanał, jest bardzo sympatyczny, bardzo szczery. Yy, także polecam. Yy, Tobie, Maćku, jeszcze raz dziękuję za wymiankę. Mam nadzieję, że zdrapki ode mnie będą szczęśliwe. Jeśli nie, to mam nadzieję, że te drobiazgi, które ja Tobie wysłałam, będą Ci się podobać. Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się pewnie niebawem. Żegnam Was wszystkich, hej!